Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować recenzję słuchawek do Xboxa One, czyli Stereo Headset. Zapraszam na film. Xbox One Stereo Headset kosztuje w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych, niemniej jednak można go kupić dużo, dużo taniej. W granicach stu sześćdziesięciu złotych można już sobie nabyć właśnie słuchawki do Xboxa One. Tak naprawdę sam adapter, który Wam za chwilkę pokażę, kosztuje w granicach stu dziewiętnastu złotych, więc no tutaj odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Myślę, że bardziej opłaca się kupić już ten adapter wraz z naprawdę bardzo dobrymi słuchawkami. Co tutaj mamy w zestawie? W zestawie mamy tutaj oczywiście słuchawki, adapter i kabel do aktualizacji naszego pada, po to, aby właśnie z tym headsetem on działał. Przejdźmy teraz może już do słuchawek i do samego adaptera. Oto sam adapter, który prezentuje się właśnie tak i słuchajcie, ten adapterek wpinamy sobie do naszego pada. Jak widzicie, ma on tutaj oczywiście odpowiednie złącze po to, żeby do tego naszego pada dało radę go zapiąć. I mamy tutaj możliwość regulacji dźwięku z gry plus minus oraz regulację dźwięku z rozmowy. Tutaj możemy wyciszyć sobie mikrofon, wejście słuchawkowe na jacka. Można tutaj podpiąć oczywiście dowolne słuchawki. To jest ten sam adapter, który sam w sobie kosztuje sto dziewiętnaście złotych, a ze słuchawkami możecie go nabyć w zestawie i naprawdę dużo bardziej się to opłaca. Tutaj jest przełącznik pomiędzy grą a regulacją tej głośności z gry, a tej rozmowy. Jeżeli gracie z kimś na przykład, to tutaj można regulować sobie rozmowę, można też wyłączyć ten mikrofon i to w zasadzie wpinamy do pada. Zaraz Wam to zaprezentuję. Zapinamy to do pada i w tej chwili mamy już pełnoprawnego pada, do którego możemy podpiąć sobie słuchawki i bezprzewodowo przesyłać dźwięk, czyli grać sobie dosłownie siedząc jakieś na przykład trzy czy cztery metry od telewizora i słysząc dźwięk, dźwięk w słuchawkach zupełnie nie bez kabli. Przejdźmy teraz może do samych słuchawek. Tak prezentują się same słuchawki do Xboxa One i być może wykonanie ich nie jest jakieś oszałamiające, niemniej jednak tutaj mamy taką bardzo miłą w dotyku gumkę po to, żeby nie ściskała nam ona zwyczajnie naszej głowy.
Tutaj jest to oczywiście plastik, natomiast wykonanie, tak jak mówię, nie jest może jakieś oszałamiające, ale dźwięk, który wydobywa się z tych słuchawek, jest naprawdę rewelacyjny. Oczywiście jest też tutaj regulacja, możecie to teraz właśnie zobaczyć, więc każdy może dopasować to do siebie. Z boku znajduje się tutaj jeszcze nie mikrofon właśnie do rozmów z innymi graczami i to jest naprawdę bardzo fajnie rozwiązane. Można go sobie tutaj schować, również można go oczywiście wyciągnąć. Powiem Wam w ten sposób, te słuchawki po założeniu na uszy naprawdę ciężko jest usłyszeć coś innego, co dzieje się w naszym otoczeniu, więc one są naprawdę bardzo dobre i dźwięk wydobywający się z tych słuchawek mnie osobiście naprawdę bardzo zaskoczył i muszę stwierdzić, że są one naprawdę bardzo dobre, więc ja osobiście mogę Wam zdecydowanie polecić ten headset do Xboxa One. I tak to właśnie wygląda. Oczywiście tych słucha-, słuchawek możecie używać w dowolnej konfiguracji. Jeżeli chcecie sobie na nich posłuchać zwyczajnie muzyki, jest gniazdo jack, można oczywiście te słuchaweczki również zapiąć sobie do na przykład telefonu i słuchać z nich sobie zwyczajnie muzyki. Oczywiście to gniazdo jack zapinamy do naszego adaptera razem z padem i możemy już działać. I to tyle, jeżeli chodzi o Xbox One Stereo Headset. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Zostawcie łapkę w górę. Już wkrótce będą kolejne materiały dotyczące Xboxa One i nie tylko. Zapraszam i do usłyszenia.